Pozdrawiam serdecznie, maluteńka superata. Dodajemy do vloga, no bo vlog był nagrywany zaraz po gali w Polsce, plus zdanie o tym wszystkim, co się działo przez te 200 sekund, jeśli chodzi o Dubois i Snydersa, to już żeśmy przerabiali. Przechodzimy do tego, co opuściłem. Na początku parę takich rzeczy przedsportowych, a właściwie pozaringowych, bo w dalszym ciągu sportowych niewiele brakowało. Dałbym się wpuścić w ten... Przez sekundę się dałem, dokładnie przez 90 sekund się dałem. Kolega z Ring Magazine przesłał mi informację, że Frank Warren podał na swoim Twitterze, że nie będzie walki Wildera, że po rozmowie z Shellym Finkelem doszli do wniosku, że tej trzeciej walki wcale nie musi być. Wrzuciłem to na sekundkę, natomiast coś mi tutaj nie pasowało, bo zwykle tak bywa, że Frank Warren wie rzeczy jakieś 24 godziny później po Bobie Arumie. To Bob Arum by to podał wcześniej. Okazało się, że to z jakiegoś takiego lewego kąta, w każdym razie okazało się, że wszystko jest ok, zwłaszcza że no wszyscy wiemy, co to byłaby za wypłata. Kontraktowo zarobiłby Deontay Wilder zdecydowanie więcej. Zarabia w tej chwili, zakładając, że ta trzecia walka z królem Cyganów będzie, zarabiał zdecydowanie więcej niż jakby później kiedykolwiek mieli się spotkać, zwłaszcza że nie ma tytułu. Pamiętajmy, że tutaj to jakby powiedział do siebie, nie, to ja może 10 milionów odpuszczę przez sekundę, pomyślałem, że to może się sympatyzuje z BLM i może dlatego tego nie robi, natomiast 90 sekund, wyprostowana sytuacja, zamieszania nie było, mam nadzieję przynajmniej. Wielu kolegów, to jeszcze pewnie wisi parę godzin później, bo wyglądało to w miarę solidnie i nie było to takie zupełnie niemożliwe po tym wszystkim przekładaniu, o którym słyszymy, jeśli chodzi o Deontaya Wildera i Tysona Fury, to nie było niemożliwe. O to właśnie chodzi, dlatego można było to w jakiś sposób kupić. Teraz dwie informacje polskie. Dzisiaj Ryan Ford podał informację, że odniósł kontuzję, nie będzie mógł zawalczyć na wrześniowej gali Mateusza Borka. Nie z Mateuszem Borkiem, tylko z Robertem Parzęczewskim. Wydaje mi się, że Ryana Forda no, trzeba po prostu już skreślić, bo to jest po prostu jakiś niefart. Czasami tak bywa w życiu, tu nikt nie jest winien. Kontuzja nie wybiera, natomiast no, 3 razy przekładanie do tego, jeśli teraz kontuzja, nie wiadomo, jeszcze bicepsa chyba, to jest poważna sprawa, nie wiadomo jak i kiedy Ryan Ford będzie mógł zawalczyć. Ja mam tylko nadzieję, że Nie mówię, że nie, po prostu, ale nie takie rzeczy widziałem, że rozumiem, że skoro tak poważna kontuzja, to w tym roku Ryana Forda na ringach żadnych nie zobaczymy. Niczego tutaj kompletnie nie sugeruję, natomiast za długo jestem w boksie, żeby takie rzeczy wykluczać. Tak jak mówię, nie obrażam gościa, bo to byłoby nieuczciwe, natomiast no, pamiętamy, ta walka była trzykrotnie przekładana, później Ryan rzucał wyzwanie Stępniowi i ludziom od Andrzeja Wasilewskiego, później znowu Wolta w drugą stronę. Szczerze mówiąc, wyglądało to fatalnie. Absolutnie fatalnie to wyglądało, ale to był warty rywal, żeby go zobaczyć w walce z Parzęczewskim, więc rozumiem starania Mateusza, jeśli chodzi o zrobienie tej walki na pewno, natomiast no, jeden plus tej całej sytuacji, poprawiam mikrofon jak trzeszczy, że jest stosunkowo dużo czasu. Mamy do tej gali jeszcze 3 tygodnie, de facto no 3 tygodnie jakichś przygotowań. Nie wiem, czy Mateusz miał jakiegoś zastępcę albo ewentualność numer 2. 3 tygodnie to nie jest za dużo. Ustalmy. Zwykle u Mateusza pięściarze wiedzą 2 miesiące albo wcześniej, mają czas, żeby się przygotować, nie ma wymówek i tak dalej. No teraz te 3 tygodnie to rzeczywiście ból głowy musi być. I jeszcze o tym, mówiłem oczywiście o Jackiewiczu, natomiast troszkę głębiej sięgnąłem w tą całą zabawę z Rico Millerem. Bardzo się cieszę, że stało się jak stało. Przypomnijmy tej sytuacji, bo koledzy z Niemiec mi przypomnieli, na czym ta sprawa polegała. Ja tego nie śledziłem, przyznam się szczerze, bo w którymś momencie Rafał już tyle razy kończył karierę, że już straciłem nawet nie ochotę patrzenia, bo to zawsze barwna postać była, tylko straciłem, nie wiem, liczbę tych pożegnań. W każdym razie była taka sytuacja, we wrześniu mieli panowie walczyć i tam chodziło, cały bajer polegał na tym, że IBO, to też wam coś mówi na temat tej organizacji. Jak wiecie doskonale, ja nie traktuję IBO na równi z żadną inną organizacją. Ona jest zdecydowanie parę stopni poniżej WBA, WBC, IBF czy WBO. Nie mówię, że one są genialne, każdy, kto zna moje vlogi, doskonale zna moją opinię na temat wielu z nich, natomiast no, fakt taki jest, że o tytuł IBO można walczyć, kontynentalny można walczyć, jeśli jest się w pierwszej 50 ich rankingu. Wtedy, kiedy we wrześniu Rico Miller poprzez swoją własną firmę promocyjną chciał zrobić tę walkę, Rafał był 49, czyli idealnie się łapał. Rafał miał wtedy inne pomysły, MMA, 3 walki jednego dnia i tak dalej. Rozumiem, że finansowo to się zdecydowanie lepiej składało niż ten pojedynek z Rico Millerem, natomiast no, kiedy Rico Miller nikogo innego jako zastępcę do tego pasa czy półpaska IBO nie znalazł, no to powróciła sytuacja z Jackiewiczem. Rafał oczywiście się zgodził, no bo Rafał się zgadza.
Tutaj, podobnie jak i w pierwszym przypadku, organizatorem tego była firma promocyjna Rico Millera, RM Promotions. To oni stali za tym całym, za organizacją. Wiem, że oficjalny protest został już złożony, tylko dokładnie nie wiem do kogo. Bo z tego co wiem, to IBO, jeśli tam było, to tak pół na pół. To nie była sankcjonowana walka specjalnie. Nie wiem, niemiecki związek pięściarski być może. Prawdopodobnie, czym to się skończy, może się skończyć tak naprawdę, bo wielu z was mi się zapytało, kiedy wrzuciłem SMS-a o tym proteście Millera, jego ekipy właściwie, czym to się może skończyć? Normalnie to się może kończyć tym, że muszą nakazać powtórzenie walki, czyli dla Rafała teraz się Money włącza, Pink Floyd, dźwięk, muzyka, te monety sypiące się, wszystko gra, czy pasowałoby. Natomiast no, w Niemczech wszystko może uznają to, może zmienią werdykt. Może po prostu zmienią werdykt. No. Wszyscy wiemy, jak wyglądają gale w Niemczech. Oby tak nie było. Jeśli tak będzie, to ja to dopilnuję, żeby napisać o tym wszędzie, dlatego że takie rzeczy trzeba tępić teraz te dwie gale. Powiedziałem sobie 10 minut zrobię, a już 10 minut w tej chwili gadam. Ale akurat tak się złożyło, bo doskoczyły te sprawy, szczególnie z Ryanem Fordem i z tym niby odwołaniem trzeciej walki Tysona. Więc wrzucamy teraz te dwie gale. Dwie gale, to znaczy przede wszystkim pojedynek, zacznę od Las Vegas. Fajny poziom, naprawdę dużo, dużo fajnych walk. Walk, które się dobrze oglądało. Naprawdę warto to było zobaczyć, warto było poczekać dla tych z Was, którzy zostali. Nawet mi nie chodzi o główną walkę wieczoru, bo główna walka wieczoru to pokazała, czym różni się boks najwyższej światowej klasy w wykonaniu pięściarzy najwyższej światowej klasy od reszty boksu. To było widać absolutnie gołym okiem. Takie dwie moje uwagi na ten temat. Część z Was pisała, ci, którzy oglądali, pisała mi, że kto wie, czy może nie wygrał tej walki Postol. Rozmawiałem również, SMS-owałem z Robertem Małolepszym, który robił tę walkę na Polsacie. Według niego i kolegi komentującego Postol był lepszy. Ja uważałem inaczej, uważałem, że było koło remisu, natomiast bliżej był Hernandez. Dyskusja, jak mogło to wyglądać. A moim zdaniem to była walka, w której Ramirez był do wzięcia. Natomiast Postol zawsze walczy tak samo. To jest bardzo dobry pięściarz, bardzo spokojny pięściarz, prowadzący walkę lewym prostym. Tutaj nie ma żadnego szaleństwa w górę lub w dół. I tu był ten problem dla mnie, bo gdyby Zrobił coś, co jest no, niezgodne z charakterem pięściarskim Postola, a mianowicie podjął ryzyko. Podjął ryzyko pójścia w wymianę. Bije mocniej. Moim zdaniem, jak stanie mocno na nogach, to bije mocniej niż Ramirez. On mógł być tym mistrzem świata i mógł mieć szansę walki o 4 tytuły z Joshem Taylorem, bo ja zakładam, że tą walkę Josh Taylor wygra, chociaż ten Tajlandczyk wcale taki ostatni nie jest, z którym ma walczyć Josh Taylor. I tu chyba na tym się to wszystko zamknęło. Sam Ramirez przyznał, że to nie była jego najlepsza walka, jakoś brakowało mu kibiców. Powiedział, że jego napędzają strasznie kibice i ta pusta sala jakoś nie mógł się zmotywować. Był do wzięcia. Była ta walka do wygrania przez Postola, gdyby wrzucił w swój boks nutkę szaleństwa, czego nigdy nie robi. Natomiast czy będzie miał takie szanse jeszcze, nie jestem przekonany. Tutaj trzeba było zaryzykować. To nie jest pięściarz, który ma 25 lat, tylko ma 10 lat więcej i to ryzyko większe mógł w tych ostatnich dwóch rundach, czy trzech nawet podjąć. Powinien. No ale jeżeli walczysz całe życie w konkretny sposób, wszystko ułożone, ładne i tak dalej, trudno się przełamać. I tu chyba był ten problem Postola. No i ta druga gala, o której chciałem powiedzieć, czyli gala, która odbywała się prawie, prawie równocześnie w Los Angeles. No zdecydowanie gorzej tutaj wyglądało. Zacznę od Pero Angulo kontra Hernandez. Hernandez, Meksykanin, który miał walczyć 2 tygodnie później, chyba z tego co słyszałem na PBC, został wezwany po tym, jak wycofał się Caleb Truax z tego pojedynku. No i skończyło się tym, że panowie się bili przez 10 rund, pobili 25-letni rekord w wadze super średniej i to walcząc 10 rund, a nie 12 rund. Nieprawdopodobna liczba uderzeń. Kibicowałem, jak wiecie, Angulo w tej walce. Natomiast jak ktoś fajne właściwie porównanie. Jak ktoś żyje tym, że musi się bić, to się będzie bił. Tak jak Postol żyje tym, że on nie lubi się bić, nie lubi półdystansu, nie lubi wymian, lubi kontrolę, lubi kontrę. Tak Pero uwielbia się bić. No i zaczął się bić z Hernandezem, który akurat był w formie fizycznej na to, żeby się 10 rund bić. Czego absolutnie nikt nie przypuszcza. Rozmawiałem z Abelem Sanchezem później i mówi, w czwartej czy piątej rundzie to mówi, no miałem ochotę zacząć szarpać Pero Angulo i mówić do niego sobie, weźcie o pany, przestań się z nim bić. No ale już było za późno. Taka uwaga. Od początku zresztą Abel mówił, jak jeszcze przyjechał, kiedy była zmiana zawodnika, powiedział, że coś tutaj nie pasuje i chyba rzeczywiście nie pasowało. Muszę powiedzieć o sędziowaniu. Nie mówię, że to był jakiś potworny przewał, no ale Wygrana 6 rundami u każdego z sędziów w walce, w której Angulo zadaje 62 więcej power punches. 62 więcej power punches. I zadaje w sumie chyba 40 w sumie punches, czyli 40 i 62 po jego stronie i sędziowie widzą walkę do jednej bramki, w której Angulo wygrywa tylko raptem 2 czy 3 rundy. No to coś tutaj nie gra. Stare powiedzenie, koledzy z Fight Newsa mi przypomnieli, sędziowie punktowi nie liczą ciosów na korpus. I nie liczą, bo kiedyś miałem ten temat dyskusję z Andre Wardem podczas gali, w której on komentował, chyba była w Foxwood Casino. Też mieliśmy taką dyskusję, że jego to potwornie denerwowało. Jak no po prostu dla sędziów punktowych ten cios na korpus to nie jest tak samo ważny jak cios na głowę. Co jest oczywiście głupotą straszną, no bo widzieliśmy mnóstwo nokautów albo mnóstwo walk, w której przygotowano gościa do nokautu, bijąc go po tak zwanych schabach. No tutaj sędziowie tego nie zauważali. Mam problem, dla mnie to był remisowa walka, jeden i drugi. Zobaczyłbym tą walkę jeszcze raz, czy zobaczymy, nie wiadomo. Pero ma 38 lat, czy będzie chciał w dalszym ciągu tak walczyć, nie mam zielonego pojęcia. 1200 ciosów. Szaleństwo kompletne, panowie trzaskali się jak w budce. Fajna do oglądania walka, poziom bez rewelacji. Tak jak wspomniałem, no nie wyciągniesz z gościa tego sposobu boksowania. A tak właśnie zawsze walczył Pero Angulo, były mistrz świata. No i główna walka wieczoru, a mianowicie, przepraszam, główny sparring wieczoru, a mianowicie walka Lara Vendetti Erislandy na 40%, 40% możliwości, spokojnie, punktowanie, przepunktowane. Można było przysnąć od początku do końca, wiadomo było, jak to się skończy. Zresztą mówiłem o tym wcześniej. Zarobił 500 tysięcy oficjalnie, plus 250 od wujka Ala, 750 za sparring. Uważam, że jest to całkiem przyzwoity sparring, natomiast tego się nie dało oglądać. Kolega Josue, trener, nawiasem mówiąc, Francisco Palaciosa, pamiętacie go z walk, kiedy Palacios walczył z Krzyśkiem Diablo Włodarczykiem. SMS-owaliśmy podczas tej gali i pyta mi się, co ja o tej gali sądzę, o tej walce sądzę. Ja w piątej rundzie przełączyłem się i oglądałem Elvisa, doskonałego gościa, doskonały gość, 9 walk, 9 nokautów, podopieczny Wildcard Gym, czyli Freddie Roacha z Hollywoodu. Według Freddiego, ten chłopak z Dominikany, wielka przyszłość, 24 lat, ogląda się go fenomenalnie. Elvis Rodriguez. Zobaczcie, bo to jeszcze się działo na tej innej Na tej innej gali Josue do mnie napisał, czy oglądam Larę. Ja w czwartej rundzie przestałem oglądać Larę, bo wiedziałem, że Lara będzie chciał, albo by chciał zaryzykować, prawdopodobnie by skończył Vendettiego, ale po co ma ryzykować, jak może zarobić za lekki, kontrolowany trening 750 tysięcy dolarów. I wtedy Josue mi napisał, walka, pięściarz, którego nikt nie będzie chciał oglądać, na co ja odpowiedziałem, ale na 100% go zobaczymy. On chce walczyć z Charlo, ze zwycięzcą walki Charlo kontra Rosario. Jeden i drugi, znaczy Rosario z nim prawdopodobnie nie wygra, bo to co mówię, no, nie można oceniać Erislandy Lara na podstawie tego treningu, no bo na treningu nie trzeba dawać 100%, jak ci za niego płacą. Na ten treningu, którym się przygotowujesz do walki, gdzie będą ci płacić, to jak najbardziej trzeba iść na całość. Natomiast tutaj jak można, to dlaczego nie? Zobaczymy go w walce, podejrzewam, z Charlo, bo to jest ten pomysł Premier Boxing Champions zrobienia walki Charlo kontra Erislandy Lara. To by było na tyle. Parę dobrych gal się nam czai w przyszłości. Oczywiście o tym znajdziecie i o innych informacjach związanych z boksem, pobocza boksu, poza ringiem, prawie poza ringiem, czy na ringu. Oczywiście u mnie tutaj na tym vlogu. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze i dzisiaj inaczej nagrywane w niedzielę wieczorem dla Waszej przyjemności do oglądania w poniedziałek rano, albo kiedy Wam pasuje. Zaleta YouTube'a. Pozdrawiam, najlepszego.